Siemanko, w tym filmie pokażę Ci, jak zainstalować WordPress na hostingu. Będziemy robić to bez autoinstalatora, z tego względu, że niektóre autoinstalatory na hostingach są po prostu do dupy i są niebezpieczne. Niektóre są dobre i ok, natomiast jeśli instalujemy WordPress sami, krok po kroku, nie zajmuje to dużo więcej czasu, a mamy pewność, że nie popełniamy błędów, które mogą kosztować nas na przykład utratę danych naszych klientów w przyszłości, kiedy nasza strona albo nasz sklep będą już hulały w sieci. Zwrócę Ci uwagę po drodze na kilka kwestii, które są ważne, przez które ludzie tracą dostępy do swoich stron. No i tyle. Zaczynamy. Zapraszam Cię na mój ekran i jedziemy. A no wypadałoby się jeszcze przedstawić. Mam na imię Karol, tworzę content wokół bloga WPziom. Rozmawiamy sobie o WordPressie i o tym, jak zarabiać dzięki temu, że tworzymy na WordPressie w biznesie online. Więc teraz już naprawdę zaczynamy. Zapraszam Cię na mój ekran i instalujemy WordPressa. Ok, jesteśmy na moim ekranie. Zainstalujemy WordPress na hostingu TheCamels. Żeby otrzymać 20% zniżki na pierwszy rok, wpisz wpziom.pl/TC, czyli TheCamels, Enter. Ok, jesteśmy na stronie hostingu, który Ci polecam. To jest hosting TheCamels. Powiem Ci tak między nami, że właściciele tego hostingu mają świra na punkcie bezpieczeństwa. Piszą też ciekawego bloga, więc można tutaj sporo się dowiedzieć. Tu mamy pakiety, ale większą specyfikację mamy właśnie tutaj. Więc pokrótce omówię Ci, co tu się dzieje, jaka jest różnica między mini a small. Różnica jest taka, że nie ma właśnie tego autoinstalatora do zarządzania, raz do instalowania WordPressów, a dwa do zarządzania kilkoma WordPressami. Ja chciałbym, żeby ten filmik dzisiaj dla Ciebie był uniwersalny, bez względu na to, czy masz taki hosting, czy inny, żebyś wiedział, wiedziała, jak tego WordPressa zainstalować, więc bez względu na to, jaki pakiet wybierzesz, będzie dobrze, bo damy radę. Obsługa Let's Encrypt jest bardzo ważna. Każdy hosting już powinien to mieć, czyli darmowy certyfikat SSL. No i tutaj nie ma firewalla, który troszkę odfiltrowuje ruch na naszą witrynę. To tak a propos wtyczek bezpieczeństwa, być może słyszałeś, słyszałaś o takich, no to one nie mają za dużego sensu, więc trzeba naszą stronę chronić na zewnątrz, właśnie na przykład na hostingu. No i to jest już powód, żeby wybrać przynajmniej small.
Więc wracamy do hostingów. No i tutaj możemy wybrać 10 baz danych, 10 kont e-mail czy 10 domen, ale tutaj mamy to bez limitu, więc jeśli będziemy trzymać kilka stron, no to być może to jest fajna opcja. To, co jest ciekawego w tym hostingu, a odróżnia ten hosting od innych, to to, że ceny co roku są takie same. To nie jest tak, że w pierwszym roku ceny są dużo niższe niż w kolejnym. Pamiętaj, że masz 20% rabatu od pierwszej ceny. Ja będę działał na pakiecie Small. Ty możesz działać na pakiecie, jaki uważasz, że będzie dla Ciebie dobry. Jeśli chcesz mieć hosting bez limitu domen czy kont e-mail, no to będzie dla Ciebie odpowiedni normal. Klikamy zamów. Ok, więc teraz mamy do wyboru cztery opcje. Możemy zarejestrować nową domenę, przenieść domenę od innego rejestratora, czyli zrobić jej transfer. Jeśli mamy już domenę, to deklarujemy, że zmienimy jej DNS-y, czyli tam, gdzie mamy domenę, trzeba wpisać po prostu DNS-y tego serwera, aby domena kierowała ruch na ten serwer. Jeśli masz u innego hostingodawcy serwer, to na pewno Twój hostingodawca Ci to wytłumaczy. Jeśli masz w TheCamels, to w opisie do tego filmu wkleję Ci te DNS-y, które musisz sobie ustawić. Jeśli zarejestrujesz nową domenę tutaj, no to nie musisz tego robić. Możesz również nie kupować żadnej domeny, skorzystać z domeny technicznej. I tutaj wpisujesz swoją ksywkę albo cokolwiek innego i używasz domeny TheCamels. To jest taka domena jakby na próbę, nie masz jej używać oczywiście, jak będziesz działać na swojej stronie, ale jeśli chcesz sobie zainstalować WordPress, coś sprawdzić i potrzebujesz do tego jakiejkolwiek domeny, no to to jest taka opcja. By the way, możesz też zrobić to na swoim komputerze. Nagrałem taki poradnik, możesz go znaleźć na moim kanale, jak zainstalować WordPress na komputerze. Więc ja kupiłem tutaj domenę. Nie jest to najtańsza domena w Polsce, najtańsza jest w ovh.pl, jest chyba 5 zł tańsza. Ja kupiłem tutaj, natomiast 3 dni później hosting zmienił troszkę panel i chcę Ci pokazać na nowym panelu, jak to wygląda. Stąd jeszcze raz nagrywam ten filmik. No ale Ty tego nie wiesz, bo tylko raz go wrzucam. Natomiast mówię Ci, dlaczego nie kupuję nowej domeny. Więc mam już domenę i zmienię jej DNS-y. Nie wiem, czy zczają, skoro to jest u tego samego operatora wpziom.com.pl.
Tak myślałem, więc ja tutaj sobie to zrobię na domenie technicznej. Sprawdź. Jest OK. Jestem dalej. Mam do zapłaty na ten moment 99 zł netto, czyli 121 brutto. No i tutaj nic mi nie jest potrzebne, bo płatny certyfikat SSL nie jest mi potrzebny. Tobie również prawdopodobnie nie. W następnym filmie będę mówił o SSL-u, więc tam rozróżnimy płatny i bezpłatny. W większości przypadków bezpłatny w zupełności wystarcza. No i tutaj to jest moment, gdzie wpisujemy kod rabatowy WPziom, sprawdź kod, no i obniża nam się cena o 20%. Ok, no i mamy kwotę brutto 97,42, więc klikamy zapłać. No i teraz podajemy swoje dane. Warto się zarejestrować, korzystając na przykład z Google. To jest bardzo fajna opcja i do tego bezpieczna. Nie tylko tutaj, ale w ogóle to jest dobry nawyk, z tego względu, że logujesz się przez swoje konto Google, więc nie musisz podawać hasła, bo masz takie samo hasło jak na Google, czyli jeśli zalogujesz się poprawnie do konta Google, no to możesz zalogować się również do tego konta. Oczywiście musisz wypełnić wszystkie dane i adres rozliczeniowy. Ja już nie będę tego robił z tego względu, że no zrobiłem to 3 dni temu. Zamawiałem hosting w sobotę o 10. Swojego maila musisz sprawdzić, żeby potwierdzić, że chcesz taki hosting, że to jest poprawny mail. No i trwało to około chyba godzinkę, godzinę 10, jak miałem hosting utworzony. No i dostajesz dużo maili od TheCamels, chyba z 5, jak tego TheCamels używać i jak zalogować się na konto. Więc ja po prostu się zaloguję, no bo już mam to konto. I właśnie loguję się korzystając z Google'a. Ok, więc ja mam tutaj tą domenę, o której mówiłem. Nie mam SSL-a, wyrzuciłem SSL-a, żeby Ci pokazać w następnym filmiku, jak go włączyć, więc na razie wszystko bez certyfikatu. To są moje usługi. No i to jest mój hosting, na którym będziemy instalować naszego WordPressa. Czyli logujemy się do cPanelu. OK, i klikamy Menedżer plików. To, gdzie chcemy zainstalować naszego WordPressa, to public HTML.
Ja tu mam dużo plików, które mi zostały z poprzedniej instalacji, więc je wszystkie po prostu... A mogę zaznaczyć wszystko przecież. OK. No i je usuwam i pomijam kosz. Oczywiście. OK, czyli ten katalog jest pusty. Na początku tam jest chyba plik index.html albo index.php. Możesz go śmiało wykasować, nie potrzebujesz żadnych tutaj plików. No i teraz musimy ściągnąć WordPressa, więc wpisujemy wordpress.pl w Google'a albo wpisujemy pl.wordpress.org. Bardzo ważna rzecz, żeby to zrobić na wordpress.org, a nie wordpress.com. Niektórzy to mylą, a to dwie różne rzeczy. Na wordpress.com nie mamy tylu możliwości i w ogóle to jest inny temat. Więc tu klikamy pobierz WordPressa. No i tu tego WordPressa pobieramy. Ja już mam pobranego, więc w tym momencie muszę wrzucić pliki WordPressa, tak jak pobrałem spakowane na serwer. Serwer sam je rozpakuje. Klikamy wybierz plik. No i tu jest mój wordpress.pl. On się wrzuca. OK, mamy 100% complete. No i tutaj taka ciekawostka, że po tym jak się wrzuci, to się nic nie dzieje, więc klikamy public HTML. No i teraz potrzebujemy kliknąć załaduj ponownie. No i mamy naszego WordPressa, czyli zaznaczamy WordPressa i teraz musimy go rozpakować, więc klikamy wyodrębnij, to znaczy inaczej rozpakuj i właśnie w pliku w folderze public HTML. OK. No i tu dobry nawyk, żeby to od razu skasować, bo nie potrzebujemy, no do niczego tego nie potrzebujemy, a fajnie mieć takie nawyki, że kasujemy od razu. No i mamy folder WordPress w naszym głównym public HTML, co nie jest do końca dobre. Już Ci pokazuję dlaczego. Czyli ja wpisuję swój adres wpziom.pl, to jest ten, który kupiłem, no i nie mam dostępu, nic dziwnego, bo nie mam tam żadnego pliku. A jak wpiszę łamane na WordPress, czyli tak jak się nasz plik nazywa, folder właściwie, to będzie instalacja tego WordPressa. Ale my nie chcemy, żeby to tak wyglądało, z tego względu, że nasz adres wyglądałby tak. Twójadres.pl łamane na WordPress i to by była strona główna, co jest bez sensu.
Ale można to oczywiście przeskoczyć. Mamy zawartość całego katalogu. Po kliknięciu dwa razy lewym. Zaznacz wszystko. No i teraz potrzebujemy to przenieść. Klikamy przenieść. No i teraz zmazujemy ten WordPress i przenosimy wszystkie pliki do głównego folderu. Tutaj mamy pusto, klikamy poziom wyżej. No i tu mamy nasz katalog WordPress, który nas myli, ale on jest już nam niepotrzebny. Klikamy usuń. Pamiętajcie o nawyku wywalania z serwera wszystkiego, co jest nam niepotrzebne. Bardzo często o tym mówię, wiem, ale to dlatego, że widziałem bardzo dużo infekcji przez stare pliki na serwerze. Czyli na przykład zostawiamy starą wersję WordPressa albo stare pliki czegoś, nie wywalamy, bo nie wiem, nie mamy takiego nawyku, no a to powoduje, że mamy nowego WordPressa zaktualizowanego, a stary ma podatność bezpieczeństwa i wtedy jak ktoś się włamie na starego, no to infekuje nam cały serwer. Więcej o tym też mówię w moim e-booku, który możesz sobie pobrać, 5 kroków do bezpiecznego WordPressa, link znajdziesz w opisie. Koniec przerywnika, jedziemy dalej. Teraz powinno być lepiej, czyli to powinno nam nie działać. Ctrl F5 odświeżam. Nie istnieje, tak, no nie istnieje, ponieważ został przeniesiony i to będzie działało. Klikamy Enter. No i wszystko bardzo dobrze działa, więc zaczynajmy. No i teraz ważny moment, o którym mówiłem na początku, nazwa bazy danych, nazwa użytkownika, hasło, adres serwera bazy danych i prefiks. Prefiks fajnie, żeby był inny niż WP, bo zawsze i wszędzie jest WP, więc możemy sobie napisać WPA jak WPziom na przykład, albo nie, TC1. Nazwa bazy danych, nazwa użytkownika, no to już się nam tworzy, więc działamy. Czyli wracamy do panelu naszego, do cPanelu, czyli jak mamy panel klienta, to musimy zaloguj do cPanela, to jest napisane. I klikamy kreator baz danych. Ok, tu mamy nazwę danych, nazwę bazy danych. Tutaj wpisujemy podłoga WP, więc my XP sobie wpiszmy. Nazwa użytkownika, fajnie jakby nie była taka sama, więc wpiszemy E6, hasło, generator haseł, wygeneruj hasło. Jeśli mamy skopiowane, bo tego hasła już nigdzie nie zobaczymy, to możemy kliknąć dalej. Czyli ja kliknę sobie kopiuj i je na chwilę tutaj będę miał. Mam hasło skopiowane w bezpiecznym miejscu, albo sobie w notatnik wpiszę, wiecie. Ok, czyli ja sobie tutaj w notatnik wpiszę to hasło. No i bardzo silne, no bo wygenerowane. Polecam używać menedżera haseł. Jeśli nie wiecie jakiego, to pytajcie oczywiście. Użytkownik, baza danych. Potrzebujemy nadać mu wszystkie uprawnienia. Następny krok. Wspaniale. Ja bym chciał powrócić do baz danych, bo nie pamiętam, a nie potrzebuję pamiętać. Czyli użytkownika sobie tu skopiuję. Ctrl C, Ctrl C, hasło. O, oczywiście jak robicie tutorial, jak instalować WordPressa i nie zamazujecie tych wszystkich haseł i nazw baz danych, to warto je zmienić <laughs> przed opublikowaniem na YouTubie. To tak do siebie głośno mówię. Dobra, ja się zgubiłem, a tu potrzebuję być. I baza danych jest taka. Hop. I hop. Fajnie, mamy wszystko nietypowe, więc biorąc pod uwagę, że 92% skutecznych ataków na WordPress robią boty, które działają według jakiegoś schematu, no to już im trochę to utrudniamy. I udało nam się wspaniale, rewelacja. Tytuł witryny, tutaj wpisujemy tak a propos SEO, ważne słowo kluczowe. Zakładamy, że na przykład będziemy fryzjerami u mnie na wsi. Fryzjer Grudziądz. Ha. Nazwa użytkownika. To jest w ogóle też dosyć istotny moment, ponieważ jest coś takiego jak atak słownikowy, czyli bot wpisuje różne kombinacje loginów oraz haseł i bardzo często i loginem używanym, i wybieranym do ataku jest po prostu login admin. Więc nie używaj loginu admin, tak w skrócie, a tak bardziej rozbudowując to, to można i tak sprawdzić, jaka jest nazwa użytkownika w WordPressie, jaka jest wyświetlana nazwa, ale też można to zablokować. Natomiast to nie chciałbym się tutaj za bardzo rozwodzić, dlatego po prostu wpiszę nietypową nazwę.
I hasło, które też jest nietypowe, które nie musisz oczywiście pamiętać, tylko zapisać w menedżerze haseł. W ogóle przydałby się filmik o menedżerze haseł, nie? Warto zapisać to na moją listę pomysłów. A jakbyście chcieli do mnie napisać maila, to zapraszam. hejka@wpziom.pl, to ja jestem. Bardzo ważny moment, o tyle ważny, że jeśli nie chcemy, żeby śmieci się zaindeksowały w wyszukiwarce Google, kiedy będziemy tworzyć witrynę, a jej nie zablokujemy, to poprosimy o nieindeksowanie. Tylko pamiętajcie potem, to powinno być na checkliście przed wrzuceniem strony do Google'a, żeby po prostu odznaczyć tę opcję w ustawieniach. Zainstaluj WordPressa. No i instalujemy WordPressika. Wspaniale, dobrze, że sobie zapisałem hasło. Nietypowa nazwa użytkownika. Nietypowa nazwa i hasło, które sobie zapisałem w menedżerze haseł. Nie żartuję, to nie jest menedżer haseł. Super, mamy zainstalowanego WordPressa, mamy go niezabezpieczonego, więc w kolejnym filmiku pokażę Ci, jak go zabezpieczyć, ale jeszcze tylko pokażę Ci, jak zmienić na mój ulubiony motyw. Więc tak wygląda teraz nasza strona pięknie. A jeśli byśmy chcieli wgrać taki motyw fajny z stroną startową, to wpisujemy tutaj, tak przy okazji by the way, ponieważ bardzo go lubię. Aha, musimy dodać, bo przecież go nie mamy zainstalowanego. Hop. Myślę, że nagram parę tutoriali o tym motywie. Jeśli potrzebujesz w ogóle jakiś tutorial na jakiś temat, to zgłaszaj to w komentarzu. Jeśli tylko wiem, to bardzo chętnie pomogę. Mówiłem to też przy instalowaniu WordPressa na komputerze, że dobrym nawykiem jest usuwanie motywów, których nie używamy. To bardzo podobnie działa jak pliki, które zostawiamy na serwerze. Dużo jest ataków na WordPress przez podatności w motywach, czyli możemy używać motywu innego, aktualizować go, a jakiś stary zostawić. No i przez to ktoś może się włamać. Czyli tutaj jeszcze przy okazji instaluję właśnie stronę startową i chcę Ci pokazać, jak szybko po prostu można zmienić wygląd strony. Klikam Elementor. No i chcę mieć stronę z jedzeniem taką tutaj.
Czerwoną. Muszę zainstalować właśnie wtyczkę Elementor do budowania stron. O, i WooCommerce jeszcze, ale tu będzie zapierdol za chwilę. Ale będziemy mieli ładną stronę z hamburgerami w 5 minut. Tutorial, żeby mieć więcej wyświetleń, powinien nazywać się jak zrobić stronę restauracji w 5 minut. Ale chyba film trwa trochę więcej niż 5. Ja mam taką tendencję do opowiadania troszkę. No ale chyba tego nie zmienię na razie. Aczkolwiek ja sam się lubię dosyć dużo uczyć i dowiadywać, więc jeśli ty też, no to super, że jesteś na tym kanale. Możesz zmienić przycisk, jak dotrwałeś do tego miejsca z czerwonego na szary, żeby subskrybować i żebyśmy się widzieli w kolejnych filmach. To jeszcze chwilę potrwa, więc ja po prostu obetnę film. Ok, mamy zaimportowane, czyli możemy zobaczyć naszą stronę hamburgerownia. Taką piękną stronę stworzyliśmy tutaj w 5 minut. Możemy co więcej zamawiać, bo tu jest sklep, ale nie podpięty jeszcze. No w każdym razie mamy naszą stronę gotową. No i to by było na tyle. Na koniec jeszcze zainstalowaliśmy piękną stronę z hamburgerem, więc to taki dodatek super. No i w kolejnym filmie będziemy instalować SSL-a, więc nasza strona nie będzie oznaczona jako niebezpieczna. Jeśli oglądasz ten film później niż 3 dni po premierze, a prawdopodobnie tak jest, bo kiedy to nagrywam, to mam potężne wyświetlenia na YouTubie po kilka, kilkanaście, to już pewnie jest w playliście z podstawami i wbijaj tam i oglądaj. Trzymaj się. Jeśli nie subskrybujesz, to kliknij. Jeśli nie masz jeszcze e-booka i nie jesteśmy w kontakcie mailowym, to koniecznie to zmieńmy. Hejka.